Trwa jeszcze liczenie w tej chwili i przyjmowanie zbiórek z O S P i wszystkich punktów Z U K u, biblioteki, J O K u. I już po pierwszych jakby tutaj przeliczeniach wynika, że mieszkańcy bardzo pozytywnie podeszli do zbiórki, bo mamy znacznie więcej pieniążków niż rozdaliśmy masek, więc hojność wielu była większa niż tylko zwykły zakup masek. Tylko oczywiście podeszli mieszkańcy do tego, że biorą udział w zakupie sprzętu, który może rato-, uratować w przyszłości im życie. I za tą odpowiedzialność i za udział wszystkim już serdecznie dziękuję. My jeszcze liczymy tutaj z jednostkami O S P, biblioteka jeszcze w trakcie i, i J O K. Także trwa liczenie. Za kilka minut będziemy mieli koniec i, i podsumowanie akcji, które można powiedzieć, że nad wyraz optymistycznie, dzięki przede wszystkim zaangażowaniu wszystkim jednostek, jednostek O S P, które no rzeczywiście wykazały tutaj duże zaangażowanie i to dzięki ich aktywności można było tak sprawnie i na taką skalę przeprowadzić tą akcję, a wyniki za chwilę poznamy.